Wow, one są takie fajne. Ciu, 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 ciu. A. Zobacz, Dawid, w każdej z nich znajduje się taki wypełniacz. A co jakbyśmy je rozerwali i napchali do środka słodyczy?
Co? Chcesz pociąć moją kolekcję? Nie ma mowy.
A nie, nie, chodzi o to, że zobacz, masz dużo identycznych. Weźmiemy tylko te identyczne, nie pokroimy żadnej z twoich kolekcji.
No, dobrze.
Zobacz, tego nawet nie musimy w ogóle kroić. Po prostu wkładamy słodycze do środka. O, proszę.
Wow, fajnie, ja też tak zrobię.
Ej, Dawid, czekaj, czekaj, to na pewno się nie zmieści do środka. Jak to zrobisz?
Zmieście się.
Nie.
Mogę zrobić tylko tak. Chodź, sprawdźmy, czy to działa.
Dobra, to chodźmy.
Stać, kto tam idzie?
Idziemy na basen, możemy przejść?
A co wy tam macie?
Kałamarnicę.
O co to niby za kałamarnica jest? A, fajna kałamarnica. A tutaj coś się w środku kryje. Tiktaki.
Nie, nie, czekaj, to nie tiktaki, to muzyczna kałamarnica. Babaelo, babaleo.
<laughs> Ale śmieszny facet. Chodź. A ty co tu masz?
A, to tylko kałamarnica, która zniosła jajko.
Kałamarnica?
Tak.
I znosi jajko?
Tak.
To się nie zdarza.
No po prostu krakeny zawładnęły światem.
Kraken, który zawładnął światem? Piękne marzenie. Dobra, to jest w porządku. No proszę, wejdźcie.